Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy. Kontynuujemy naszą przygodę Okarianami, bo przypominam, że tak właśnie nazywa się nasza frakcja. Dla tych, którzy nie pamiętają lub być może nie oglądali serii od początku. I tak, zima. No niestety, ale jest bardzo zimno, minus 19 stopni i temperatury w praktycznie wszystkich tych pomieszczeniach, nawet co mają piec, niestety, ale są zdecydowanie poniżej akceptowalnych poziomów. Nawet tutaj w tych komnatach sypialnych, no nie wygląda to dobrze. No tutaj jest na plusie teoretycznie, ale no powiedzcie sami, kto chciałby spać w temperaturze bliskiej 0 stopni? No raczej nikt. Dlatego wydaje mi się, że konieczne będzie tutaj, aby w przyszłości bardziej o to zadbać. Na razie myślę, że nasi koloniści sobie jakoś poradzą w tych nie do końca przyjemnych warunkach. Są oni zaprawieni już w boju, ale tak, budując ten zamek przyszły, no to wydaje mi się, że chcielibyśmy zapewnić im zdecydowanie lepsze, bardziej komfortowe warunki. Ale to oczywiście bardzo odległy projekt, bo musimy się na niego przygotować i no jesteśmy coraz bliżej tak naprawdę, bo teoretycznie moglibyśmy już zacząć budować mury i zastanawiałem się nawet nad tym, czy faktycznie by tego nie zlecić. Bo teraz, jeżeli sobie zobaczymy tutaj, to te struktury, one zajmują naprawdę, naprawdę masę czasu na budowę. A zobaczmy sobie tak też z ciekawości, bo to jest istotne. Ja już to chyba sprawdzałem, ale dla przypomnienia, 1700 punktów życia ma to i kosztuje 15, to kosztuje 10, bo jest to tymi wybraniami, takimi jakby małymi szczelinami, które pozwalają ostrzeliwać przeciwnika przez nie. Mają trochę mniej, ale tak, lepsza efektywność osłony, co ciekawe, i pozwalają strzelać, a te ściany nie pozwalają strzelać. Natomiast mamy tu jeszcze coś takiego, z tym, że no jak widzicie, to kosztuje już 200 bloków, ale wytrzymałość to jest 3700. No teraz moje pytanie brzmi, bo tak, jeżeli ja to postawię tutaj, a to tutaj, to zobaczcie, że to ma wytrzymałość 3700 i to ma wytrzymałość 3700, tylko że to ma jeden blok, a to ma dwa bloki. Pytanie, czy jak to będzie niszczone, to czy zniszczone zostaną oba bloki? I chyba tak, czyli technicznie lepiej opłaca się budować z tego, z pojedynczych bloków. Zrobiłbym test, kusi mnie, żeby zrobić test i zbudować to i zobaczyć, czy faktycznie jest tak, jak mówię, czyli że po zniszczeniu zniszczą się oba bloki i cały ten podwójny blok ma wytrzymałość taką samą jak ten pojedynczy, bo jeżeli tak, to tak jak mówię, no lepiej będzie zdecydowanie zbudować to z tych pojedynczych bloków. Prawdopodobnie więcej pracy będzie to wymagało. Facet, a to... A, też facet, ok. No dobra, i to wiele wyjaśnia, bo nawet te podwójne, tak, one po prostu będą dwukrotnie szybciej budowane. To jest od groma pracy, bo facet to jest naprawdę, naprawdę mnóstwo pracy dla naszych kolonistów. Wielka skóra z Mufalo, świetnie. Tak, te wieże tutaj, one też będą dla nas istotne, ale przypominam, że mamy też tego rodzaju wieże, które są automatycznymi wieżyczkami, z takimi jak w podstawowym RimWorld, tylko że oczywiście przerobionymi na średniowiecze, żeby wpasowywały się tutaj w klimat. I teraz pytanie, czy my... Ile to ma nakład pracy? 83. No to jest zdecydowanie mniej, a tak dla porównania, ile ma taka zwykła ściana, taka z granitu na przykład? 16, ok, czyli to jest i tak dużo mniej, ale ma tylko 500, nie? I kosztuje 5, to kosztuje 15, 10, ok. Inspiracja chirurgią Spaceon, ok, tutaj ktoś jest bliski załamania, ale to jest gość. No to właśnie zastanawiam się, czy faktycznie jest, tak, to jest strasznie dużo materiału, wiecie co, no fajnie by było z tego zbudować, naprawdę byłoby to bardzo, bardzo fajne, fajnie by to wyglądało, ale no chyba tak troszkę przesadą. Się potrzebowali tych bloków dosłownie dziesiątki tysięcy, bo to przynajmniej będzie bardzo duży obszar tego zamku. I jeszcze gdzie byśmy go budowali? Tak, tutaj, dokładnie w tym miejscu, czyli bardzo blisko naszej obecnej osady. O! Okej, ci goście go zaatakowali, ale dlaczego? Ja nie wiem, czy oni sobie poradzą. Dobra, poradzili sobie. Okej, wiecie co? Nie handluj, tylko... A, my nie możemy im pomóc. To jest problem. Tak, to jest problem, bo oni... Jak zginą, to niestety będziemy mieli stratę w relacjach z tą frakcją. To będzie tak, to jest problem. No ale niewiele możemy poradzić. Gra nie daje nam takich możliwości, żebym ja ich teraz wziął i uleczył jakkolwiek. A oni chyba sami się leczą. Okej, tak, coś tutaj się zaleczyli i odchodzą. Okej. O, świetnie. Zjawa troszkę mniej wierzy w tą swoje wyznanie. Świetnie, gotowana woda i sauny teoretycznie.
Dobra. Zmniejsza ryzyko ataków serca, co ciekawe. Weźmy Basic Irrigations, chociaż nie jest nam to potrzebne, ale to są bardzo tanie technologie, dlatego podblokowujmy je. I potem tak, pozwoli nam to też bardziej... A chwila. Bo nie odesłałem tego. Możesz teraz przypisać rolę jednemu ze swoich kolonistów. A, bo mamy trójkę archistów, co ciekawe. Okej. Bo tak, bo to było chyba tych gości właśnie. Dostępne zadanie. Okej, weźmy to, usuwajmy. Co tutaj mamy? A, tego uranu. Ten Focusing Tome. A co on robi właściwie? Co on dawał? Okej, prędkość regeneracji ciepła i ten, i tak. I to jest wykorzystywane jako broń, tak? Tak mi się zdaje. Że jeżeli ja bym to komuś wyposażył, to on chyba używałby tego jako broń, jako miecz. W tym samym slocie by się to zmieściło. Zobaczmy, co tutaj mamy. Jakiś sekretarz Ligi Krewnych wysłał nam wiadomość. Okej, czyli tutaj ktoś najeżdża karawany. Unia Czarnej Osy konkretnie. I chcieli, abyśmy zrujnowali ich jakiś obóz. Okej, jakieś duże ruiny. Mamy je wyczyścić. Teraz tak, moglibyśmy zwiększyć limit tych naszych wskrzeszeńców. To teoretycznie jest dobre, bo przypominam, że możemy chyba tylko 3 mieć, a to by zwiększyło o 1 bodajże. Tak mi się zdaje, więc tak, to by było całkiem, całkiem sensowne. Tylko przypominam, że mamy zimę, bardzo niskie temperatury. Nasi ludzie nie do końca są chyba przygotowani na takie wyprawy, ale to wygasa za 15 dni, więc technicznie mamy czas. Poczekamy do wiosny i być może sobie to wykonamy. Tak, poczekajmy do wiosny. I to będzie, wydaje mi się, lepszy okres. Dobra, tutaj się buduje, przypominam, ten wielki ołtarz, taka chluba naszej religii, naszej ideologii. I przypomniałem sobie tym samym, aby sprawdzić tutaj tą konwersję. A zaraz. 9 możemy aż mieć. A, bo to jest zależne od intelektualnego, umiejętności intelektualnej. Okej, a, czyli to jest istotne. O, 18 poziom, dobra, dlatego mamy chyba tak dużo. Technicznie, dobra. No musimy zwrócić na to uwagę po rajdach, czy teoretycznie nie będziemy w stanie jakichś fajnych wskrzeszeńców tutaj dla naszej kolonii dostarczyć. Co oczywiście nie jest wymagane, ale przypominam, że tej pracy będzie naprawdę dużo. Tak, tutaj Majin pracuje nad tym. Dobra, ja tutaj dam limit na 2200 i Wszędzie. Niech oni to robią, niech oni to produkują, bo tak jak mówiłem, tego będziemy potrzebować mnóstwo. Dajmy tu nawet jeszcze jedno stanowisko i teoretycznie... A, stali wymaga, ok. Kolejne badanie zrobione, świetnie. Może dajmy to. Kuweta, waterball, ok. A, i wiecie co? Bo widzę, że nie mamy tutaj nawet krzeseł danych, to dajmy im te krzesła, to oczywiście bardziej poprawi komfort naszym pracownikom. Nie wiem, czy będą szybciej, dzięki temu chyba nie, ale poprawi komfort i nie będą się też tak załamywać wtedy, bo komfort wpływa na ich samopoczucie. Oczywiście na razie nie mamy z tym problemu, jest na bardzo wysokim poziomie, ale to nie oznacza, że nie musimy dbać o takie rzeczy. Poluję na radio. Gdzie jest radio? Dobra, weź tu wróć. Okej, one będą problemem z tego co widzę, dlatego zwołajmy tutaj naszych kolonistów. Tak, bo one nie mają czego jeść, nie będą jeść tej zgnilizny. I teraz, okej, Madzin, ty z tym pierścieniem to uważaj ogólnie, bo tak, wiemy jak to się może skończyć dla naszych ludzi. Ale okej, i oni niech tutaj stoją w pogotowiu. Nie, głównie dlatego, że... Aha, okej, nie mamy zasięgu. Okej. Dlaczego to się tak robi? Dobra, ja bym chciał coś takiego. Teraz wy strzelajcie w tego, wy strzelajcie w tego. Świetnie. I teraz czy te pozostałe będą się mścić? Nie. Dobra, wiecie co? Okej, to jest trochę upierdliwe. O, a co tu się wydarzyło? Okej, to jest ryzykowne. Tak, bo one mogą zacząć polować na któregoś z naszych kolonistów. Ale nie będziemy się tym na razie przejmować. Wydaje mi się, że one sobie coś tam być może zjedzą i nie będzie z tym problemu. A jak nie, to zabijemy je wszystkie, żeby tutaj już one harmidru nam nie siały. Tylko tak, tutaj ja już chyba zlecę budowę tych rzeczy. Tylko właśnie, no bo wciąż zastanawiam się, czy użyć tego, czy tego. To jest naprawdę mnóstwo materiałów. Tak, ten zamek byłby prawdopodobnie nie do zdobycia, ale pytanie brzmi, czy z tymi ścianami też czasami taki nie będzie. Dlatego też Zbudujemy to z tego. Ale właśnie, bo całym problemem tego wszystkiego jest, że potrzebujemy więcej mostów. I musimy zbudować... Tak, te mosty musimy odblokować. Badajmy to, to się przyda nam do tego zamku. Tak, bo tutaj nad tą rzeką... O! Okej, jakiegoś tam gościa przekonwertowaliśmy. No niestety nie jest to zjawa, szkoda. No ale dobra. I tak, i wiecie co, ja tutaj zlecę już na razie bez tych otworów strzelniczych, bo technicznie nie wiem do końca jeszcze, gdzie te otwory będą. Okej, czyli ten zamek, tak, to nie jest idealne, ta rzeka tutaj, ona jest taka, nie taka jakbym chciał, nie? Ja bym chciał, żeby ta rzeka tak prosto sobie przepływała, ale ona jest taka powyginana, więc to nie jest do końca idealny układ. Ale tutaj jakbyśmy, okej, tutaj jest dobre miejsce. Zaczniemy to budować. A, tam jest, już widzę, co tam jest. Dobra, powiedzmy coś takiego. Potem sobie pozamieniamy, bo ja chyba... Aha, będę musiał to robić ręcznie. No nic. A to wydobądźmy. No nic, będę to zamieniał ręcznie w takim razie, ale na razie taki mur sobie tutaj postawmy. On będzie... Może nie tutaj, bo on będzie tutaj troszkę kolidował nam z tą wieżą na ten moment. Ale tak, niech coś po prostu budują. Plaga! Olbrzymie insekty pojawiły się tutaj. To może być problem, tylko tak, one technicznie nie mają którędy wyjść. Tylko nie wiem, czy one nie ruszą. Nie, nie ruszą na ściany. Okej. Tak, tylko... No właśnie, bo one co kilka dni będą generować coraz więcej tych robali i te robale będą się tu mnożyć. Nie powieli się. Okej. To może być problem na dłuższą metę, bo potem faktycznie tych robali tu będzie naprawdę sporo. Jednak czy powinniśmy się tym jakkolwiek martwić? Będzie nam się generować w ogóle ta galaretka, co też jest dobre, bo ona jest smaczna, nasi ludzie ją lubią, tylko bym ręcznie musiał tym zarządzać, a to też nie jest idealne. 9 na 10, ok. I pamiętajmy o tych wskrzeszeńcach, że tak po rajdach jakiś będzie taka możliwość, aby kogoś do kolonii przyjąć. Ok, tutaj się buduje ten wielki ołtarz, jak widzicie nakład pracy pozostał jeszcze gigantyczny. 700 i zobaczcie, ile to czasu zajmuje, a tam jedna ściana miała tyle nakładu pracy do zrobienia, dlatego też tak, lepiej będzie zbudować te małe. One i tak mają 1700, to jest bardzo dużo, bardzo duża wytrzymałość.
A potem zrobimy te szczelinowe. Tak, podmienimy tutaj, ja jeszcze zresztą rozplanuję, bo idealnie podwójne ściany będą. Potem. Najpierw oczywiście pojedyncze ściany, a później, tak jak to w prawdziwych zamkach bywało, podwójne mury. Między tymi murami technicznie powinna płynąć jakaś fosa też. Tak to bywało często, żeby tam woda płynęła. My tutaj tego nie zrobimy, ale będą podwójne mury, będą bramy i tutaj właśnie będą te stanowiska strzelnicze. Ale pierwsze co, to pojedynczy mur, tak żeby nasi ludzie mogli już wewnątrz tego zamku zamieszkać. No i potem sobie będziemy to obudowywać, dobudowywać. No i oczywiście zamysłem jest zbudować fortecę nie do zdobycia, tak na dobrą sprawę. Tak, te rajdy, one nie są niebezpieczne z jakiegoś powodu na ten moment. Nie wiem dlaczego, bo przypominam, że gramy na wysokim poziomie trudności i w poprzedniej serii mogliśmy zauważyć, że tam był brutalny ten poziom. No tutaj faktycznie te rajdy, one mają dużą liczebność, ale jakoś tak nie odczułem tego zagrożenia. No być może dlatego też, że mamy tą fortyfikację, nie? I zza murów możemy ich tutaj ostrzeliwać, a w poprzedniej serii faktycznie tej palisady się nie dorobiliśmy i to mógł być problem, to mógł być błąd, że nie mieliśmy tak naprawdę żadnych konkretnych stanowisk obronnych, co oczywiście znacznie utrudniało tą obronę, tą defensywę. No i niestety musieliśmy mocno polegać na walce wręcz, na bezpośrednim starciu, co prawdopodobnie przełożyło się w dużym stopniu właśnie na klęskę tamtej kolonii. I tutaj jest dużo lepiej nauczeni już tymi błędami z poprzedniej serii. Wygląda to naprawdę obiecująco, natomiast tak, przydałoby się troszkę większe wyzwanie, dlatego też wydaje mi się, że ruszymy na tamto wyprawę, na to zadanie tutaj zrealizujemy, ale musimy poczekać jeszcze troszeczkę, tak, niedługo zacznie się wiosna, jeszcze 4 dni zimy, poczekamy, aż temperatura się podniesie i wtedy wyruszymy na wyprawę wojenną i zyskamy dzięki temu tą książkę, która zwiększy jeszcze bardziej limit tych wskrzeszeńców. Co prawda nie wydaje mi się, abym ich tyle wykorzystał, no ale lepiej mieć niż nie mieć, prawda? Okej, tak, tej galaretki tutaj widzę sporo się generuje. Od czasu do czasu, jak zauważę, to będę to klikał, żeby nasi ludzie mogli sobie tego troszkę zjeść. Okej, srebro, świetnie, zawsze się przyda. Fajnie, bo troszkę tutaj technologii wpadło, co prawda banalnych, ale zawsze i tak te ciężkie mosty, one będą tutaj kluczowe, ażeby ofortyfikować tą rzekę, bo teoretycznie tędy tak mogą wciąż przejść najeźdźcy i dostać się po prostu do zamku, co jest całkowicie bez sensu, no bo po co budować mury, które mają taką lukę i przez co właśnie najeźdźcy mogą się do zamku bez tak naprawdę większego problemu dostać. Zjawa i Hubs, ok, pobili się. Ojej! No tutaj niestety Zjawa palec stracił, Hubs w lepszym stanie.
A po alkoholu, tak? Po alkoholu takie rzeczy się robi, Hams. No, powiem szczerze, nieładnie z twojej strony, bardzo nieładnie. Nie, już nie wiem, kto to tam zawinił. Ktoś kogoś chciał przekonwertować, chyba zjawa Hamsa, więc to w sumie jego wina, on zaczął, ale mniejsza. To Hams pił alkohol, więc to jego wina. No dobra. Trzeba będzie mu zrobić operację. Hot czekoladowa tutaj już się wzięła za leczenie, Orchidka także. Świetnie. Tak, trzeba będzie przeprowadzić operację palca dla zjawy, ale to w swoim czasie. Tak, wydaje mi się, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Niestety nie doczekaliśmy się tego, ale już w kolejnym odcinku, na samym jego początku prawdopodobnie to zostanie ukończone. No i mamy tutaj pierwszy fragment muru naszej fortecy. Także do zobaczenia już wkrótce. Cześć!